I przywitajmy gorąco piłkarzy w zielono-czarnym stroju nasi dzisiejsi goście G K S Bełchatów, Bełchatów, Widzew Łódź.
Po meczu z Jagiellonią wszyscy mieli nadzieję, że uda w końcu wygrać drugi mecz z rzędu. Niestety się nie udało i ta tradycja niestety niechlubna została podtrzymana.
No ja myślę, że szkoda przede wszystkim tego meczu, bo prowadziliśmy grę, myśleliśmy, że dowieziemy ten mecz już do końca, że, że wygramy ten mecz i niestety yy, mieliśmy troszkę dużo sytuacji, nie wykorzystaliśmy ich, później się to zemściło i szkoda trzech punktów moim zdaniem straconych.
Spotkanie pomiędzy Widzewem Łódź a G K S-em Bełchatów, przypomnę, do przerwy. Łodzianie prowadzą jeden do zera, chyba jeszcze przed linią końcową dotknął Piotr Grzelczak.
Te końcówki nadal nie wychodzą to wam tak, jakbyście mogli sobie, się, sobie tego życzyć. Z czego to wynika? Z braku koncentracji, z braku szczęścia?
No ja myślę, że w tej sytuacji nie zabrakło yy, yy, koncentracji, po prostu wyszedł mu strzał spoza szesnastu metrów taki, no i myślę, że tu nie było winy w braku koncentracji, myślę, że troszeczkę szczęścia zabrakło.
Przed meczem sporo mówiło się o problemach z ustawieniem defensywy, ale ta gra wychodziła wam całkiem przyzwoicie.
Ja myślę, że tak, że gra w defensywa nie wygląda źle, no ale mówię, szkoda, szkoda, że nie wieźliśmy tych, tych, tych trzech punktów do końca i że nie wykorzystaliśmy sytuacji z przodu. Później się to zemściło i, i niestety straciliśmy bramkę.
No właśnie, tych okazji do podwyższenia wyniku było sporo. Jak to wygląda z pana perspektywy, z, z perspektywy obrońcy?
No na pewno szkoda jest, jak z tyłu się broni i tych sytuacji dużo stwarzamy i ich nie wykorzystujemy, no ale yy, ja nie będę oceniał. Yy, jesteśmy razem całą drużyną, no i szkoda, że przede wszystkim mówię, nie dowieźliśmy tego jeden zero chociażby do, do końca.
Przy pustych trybunach przez moment chyba też nie grało się za dobrze.
Znaczy ja nie zwracałem na to uwagi, ja chciałem się skupić na meczu i, i, i robić swoje przede wszystkim.
Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to myślę, że przede wszystkim przysporzyło nam dużo emocji, a przede wszystkim w końcówce tego meczu. Dobrze ten mecz zaczęliśmy. Pierwsze dziesięć piętnaście minut. Całkiem nieźle to wyglądało z naszej strony. Wydawało się, że wszystko kontrolujemy. Aż w ciągu, aż w końcu w ciągu kilku minut wszystko nam się posypało. Straciliśmy bramkę. No i już trzeba było ten wynik gonić, stąd też zmiana personalna, wstawienie ofensywnego zawodnika. Ale to z każdą minutą tego meczu, mimo wiesz, e, groźnych sytuacji ze strony Widzewa, który to kontrował po próbach naszego pozycyjnego ataku, z każdą minutą nabierali te nasze akcje większych rumieńców, były coraz groźniejsze. I ostatnie dwadzieścia minut, uważam, należało do nas. E, Koniec wszystkiego jest taki, że podzieliliśmy się dzisiaj punktami i myślę, że podsumowując całe to dzisiejsze spotkanie, myślę, że zarówno z jednej, jak i z drugiej strony nie można być do końca zadowolonym. Dziękuję.
Dobry wieczór. Dla nas to spotkanie zaczęło się w ofensywie dopiero od dwudziestej piątej minuty, kiedy to oddaliśmy pierwszy strzał na bramkę Bełchatowa. Strzelał Piotrek Grzelczak z bardzo daleka, ale był to groźny strzał. Później zdobyliśmy w bardzo ważnym momencie meczu bramkę, która pozwoliła nam grać troszeczkę inaczej w drugiej połowie. Mieliśmy swoje sytuacje, mieliśmy dużo okazji do kontrataku z racji tego, że Bełchatów starał się gonić wynik, co było dla nas zrozumiałe i naturalne. Niestety zawiodła skuteczność w kluczowym momencie. Z tych sytuacji, które mieli nasi napastnicy, musimy zdobyć drugą bramkę. Wtedy spokojnie gralibyśmy już do końca. Tak się nie stało. Bełchatów zdobył bramkę również po, rzutu, po rzucie rożnym. Bardzo ładny strzał Nowaka. Remis, który nie cieszy. Trudno, musimy zaakceptować ten jeden punkt. On jeszcze nie rozwiązuje żadnego problemu dla nas ani dla Bełchatowa. Musimy myśleć o kolejnym meczu. Dziękuję.
No na pewno mecz obfitał w sytuacje. Moim zdaniem mieliśmy więcej tych sytuacji. Na pewno brakowało wykończenia skuteczniejszego. Cieszę się z tej bramki strzelonej. No i mamy nadzieję, że w niedzielę zdobędziemy trzy punkty.